Moderator Diakonii Życia, ksiądz Józef Bąk. Proszę księdza, chciałem się zapytać, czy Diakonia Życia oczywiście włącza się w ten marsz dzisiaj, ale co Diakonia Życia czy szczególnie robi dla obrony życia, czym się zajmuje, aby to życie jakoś chronić, promować?
Diakonia Życia Ruchu Światło Życie nie tylko się włącza, ale jest jednym z inicjatorów tego marszu i dzisiaj prawie jest w komplecie. Wszyscy się cieszymy tym, co tutaj spotkaliśmy, bo przerosło nasze oczekiwania i chwała Panu za to. A co diakonia robi dla obrony życia, to w zasadzie wszyscy członkowie diakonii są ukierunkowani na życie, na obronę życia i jesteśmy w takich miejscach, gdzie każdy z nas ma coś zrobić dla obrony życia. To są hospicja, to również są poradnie rodzinne, to są też i nauczyciele, którzy prowadzą prelekcje, czy w jakiś sposób włączają się w działalność obrony życia. Poznajemy też i różne formy pracy z dziećmi, młodzieżą i służymy też radą, pomocą w sytuacjach kryzysowych.
Jeszcze mam pytanie takie, ponieważ ksiądz powiedział, że Diakonia Życia współorganizuje też dzisiejszą tutaj ten marsz, w którym uczestniczymy, ale właśnie zdaniem księdza, czy Diakonia Życia powinna też uczestniczyć częściej, czy powinna może więcej tych inicjatyw prowadzić?
Cieszymy się, że ten marsz doszedł do skutku, bo do tego marszu przymierzaliśmy się już znacznie wcześniej, ale ta myśl dojrzewała. Oczywiście takie akcje są potrzebne, żeby zamanifestować nasze i poglądy, i też to, że życie i szacunek dla życia jest nam drogie i to jest coś, co jest potrzebne oczywiście, ale potrzebna jest taka szara praca na co dzień. W tych miejscach, gdzie jesteśmy, w środowiskach życia, pracy, w otoczeniu i nie tylko włączamy się w te różne formy pracy, ale też i świadectwem naszego życia, zaangażowania w życie religijne, kościelne, a też i w życie takie społeczne. To wszystko składa się na inicjatywę, która nazywa się Obroną Życia.
Powiedzcie, czy ta inicjatywa jest wam w jakiś sposób bliska? Dlaczego przyszliście tutaj dzisiaj?
Jest to bardzo bliska inicjatywa. Utożsamiamy się i z Domowym Kościołem, i z Ruchem Światło Życie, i z życiem w ogóle.
A czy to, że tutaj jesteście dzisiaj, to jest Rozumiem wasze świadectwo wobec tego, że chcielibyście bronić życia, chcielibyście być za życiem. Czy spotykacie się w swoim środowisku z jakimiś postawami odrzucającymi życie?
Ja raczej nie. Pracuję jako w służbie zdrowia, i który jest w dużej części za życiem. Być może jest to takie moje środowisko, być może też przeze mnie ukształtowane, ale jest bardzo za życiem i rozumie tę sprawę i bardzo też promuje życie.
Rozumiem, dziękuję bardzo.